Wiecie, która jest godzina? A ja jeszcze nie śpię. Patrz to. <laughs> Pół do czwartej dochodzi. Muszę coś zjeść, byłem się wykąpać, odesłać trochę, udyktować, a teraz muszę coś zeżreć. Nie mogę spać. Nie wiem, co jest. Kurwa, chyba bezsenność. Smakówka. Mmm. Pyszności. Ale to nie od dziewczyn, nie? Musiałem kupić. Hmm. Coś się ze mną nie tak, bo cierpię na bezsenność. Właśnie. Któraś noc z kolei, co ja nie kimam. I nie wiem czemu. Hmm? W dzień też nie śpię. Myślę, ja w dzień śpię, nie? Co? To mi do pospać. Hmm? Hmm. Uwielbiam ser żółty. Potwornie. Wolę od kiełbasy robię. No dobra. Podjemy, podjemy. Obejrzymy jeszcze na internecie jakiś filmek. Hmm. No i co? No nie wiem, czy będziemy pścialu robili, czy buszować będziemy po mieście. Chociaż dzisiaj mam pewne plany, nie? Hmm. Ale nie wiem, czy je zrealizuję. Bo jest tak, co planujesz, nie zrealizujesz. Mhm. Hmm. Nie mam dupy zawracał. Idź tak spać. Może i ja zasnę, chociaż nie wiem, nie? Narka.